Elementy systemu alarmowego, część czwarta.
Na płytce mamy już zainstalowane rezystory dedykowane do systemu Integra i możemy sobie ustawić, czy ma to być wersja dwa E O L, czy chcemy podłączyć tylko w formie podłączenia N C. W tym miejscu mamy możliwość regulacji czułości naszej podczerwieni. W tym miejscu mamy styk sabotażowy w formie mikrostyku i mamy klasyczne podłączenia. Część N C, N C, czyli alarmowa, T M P, T M P, czyli sabotażowa, możliwość operowania L E D-em i podłączenie zasilania naszego czujnika.